Cześć, witam Was serdecznie z salonu Dwa Kółka. Jak wiecie, znajdujemy się w województwie kujawsko-pomorskim przy krajowej drodze numer dziesięć. Bardzo do nas łatwo trafić. Zjeżdżacie tylko z głównej dziesiątki na skrzyżowaniu sto metrów i jesteście u nas. Dzisiaj pokażemy Wam nowość, a mianowicie może nie tyle nowość, co yy, pojazd, który kiedyś występował pod nazwą C F Moto pięćset dwadzieścia i czterysta pięćdziesiąt. Jak wiemy, wyszedł już nowy model tych pojazdów. Poprzednie modele nie są dostępne, ale firma C F Moto w styczniu tego roku wykupiła możliwość sprzedawania pojazdów fabryki Goes i teraz mamy nowy model GOES Terrox czterysta oraz pięćset. Modele te są dostępne od marca tego roku w naszym kraju. Cieszą się bardzo dużą popularnością ze względu na to, że są taką kontynuacją modelu czterysta pięćdziesiąt i pięćset dwadzieścia, których sprzedało się na przestrzeni lat, no myślę, że w tysiącach sztuk i każdy kładowiec o takim modelu słyszał lub widział, często na wypożyczalniach nadmorskich czy nawet zagranicznych można spotkać właśnie takie maszyny, co pokazuje też, jak wiele sztuk tego pojazdu było sprzedawane, więc świetnie, że mamy tutaj kontynuację tego modelu. Dlaczego dopiero teraz nagrywamy film? Ponieważ są tutaj trzy wersje, czyli pięćset, czterysta i pięćset ze wspomaganiem, z E P S-em. Dopiero od niedawna mam wszystkie trzy u siebie, a chciałem zrobić materiał, żeby pokazać i porównać wszystkie trzy dla Państwa. Mamy tutaj, tak jak mówiłem, w porównaniu do C F czterysta pięćdziesiąt i pięćset dwadzieścia praktycznie wszystko to samo, co w tamtych modelach. E, mamy tutaj silnik, y, ten sam, który występował w tamtych modelach, także no, poza liftem przodu, który jest też notabene nieznaczny, jak spojrzymy na ten pojazd, to od razu pierwsze skojarzenie właśnie C F Moto czterysta pięćdziesiąt i pięćset dwadzieścia. Tutaj też, żeby nie być gołosłownym, będzie wklejka z modelu C F pięćset A T R jedenaście L.
i C F pięćset A T R myślnik cztery L przy czterysetce, czyli tak jak właśnie w modelach C F Moto czterysta pięćdziesiąt i pięćset dwadzieścia. W dokumentach też mamy C F Moto, więc nie chodzi tu tylko o jakiś marketing, tylko naprawdę mówimy o pojeździe ze stajni C F Moto. I teraz oczywiście przejdziemy do porównań. Nie będziemy się tutaj rozdrabniać w jakieś głębokie dane techniczne, bo tak jak mówię, o tych modelach można wyczytać i obejrzeć wszędzie pełno materiałów. Porównamy sobie tutaj te trzy maszyny. Zaczniemy od czterysetki. Model w cenie od dwudziestu czterech tysięcy dziewięćset, czyli budżetowa, skromna maszyna w super cenie. Mamy tutaj podwójnego longa o mocy około trzydziestu koni. Yy, także myślę, że w zupełności starczy do jazdy takiej objazdowej, rekreacyjnej, bez żadnych szaleństw. Na pewno tutaj tą maszyną nie będziemy gonić za sześć dwa pięć, osiemset pięćdziesiąt czy innymi, yy, z pojazdami z dużo większymi możliwościami, ale do rekreacji super cena, duży long, dobra, yy, marka, parametry jak najbardziej na plus. Czym się różni od pięćsetki, którą możemy kupić za niebagatela też niedużo więcej, trzy tysiące złotych, od dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset w sprzedaży. Tutaj mamy już aluminiowe felgi w porównaniu do czterysetki, gdzie te felgi są stalowe. Również long. Te wersje występują tylko w długich właśnie podwójnych, także dwie osoby, wygodnie, dużo miejsca, oparcie. Super, nie, nie, nie trzeba szukać tutaj gdzieś, żeby nas ktoś kopał w nogę, czy było nam ciasno. Jest dużo miejsca, jest wygodnie, tak jak mówię, rekreacja na takie wyjazdy, super pojazd. pięćsetka, około trzydzieści pięć koni, troszeczkę mocniejsza maszyna. Jeździłem jedną i drugą, jest to odczuwalne, jest żwawszy, chociaż moment zapadnięcia się gazu jest odczuwalny w obu wersjach, dopiero po chwili łapie po tym dole swoją moc. pięćsetka już yy, czuć, czuć, że jest mocniejsza i myślę, że taki bardziej rozsądny wybór, ale jeżeli tego nie potrzebujemy, czterysetka jak najbardziej do wyjazdu gdzieś, tak jak mówiłem, w teren, do lasu, jakąś przyczepkę pociągnąć, wrzucamy sobie napędzik na cztery, mamy biegi standardowo oczywiście H i L, można bez problemu tym pojazdem się poruszać. Zbiorniki około osiemnaście litrów paliwa, także też wystarczające. Jeżeli chcemy tutaj trzecią wersję pokazać, różni się tylko tym, że ma wspomaganie. Cena dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset, dwa tysiące różnicy za wspomaganie. Czy to dużo, czy mało? Moim zdaniem mało, ale nie każdy to wspomaganie chce mieć, a wtedy mamy dwa tysiące w kieszeni.
Tak jak mówiłem, silnik i wszystkie podzespoły są z C F Moto. Tutaj też przekluczę, odpalę maszynę, jest już przygotowana, więc, więc jak najbardziej możemy to pokazać. Przełączniki standardowo jak w C F-kach, czy to o odpalanie chodzi, czy, czy o zmianę napędów, standardowe przełączniki, licznik tak samo standard jak w poprzedniej wersji, żadnych nowych uniesień tutaj producent nie przewidział. Wyciągarka, lina stalowa, w nowych modelach mamy już syntetyk. Można oczywiście sobie to wymienić na linę syntetyczną, jeżeli ktoś czuje, że taka będzie potrzeba. Wiemy oczywiście, jakie są plusy i minusy jednej i drugiej. Jeżeli mamy zamiar jej używać, dosyć często polecam jak najbardziej syntetyczną. Ułatwia nam pracę i zapobiega w przyszłości problemów związanych z liną stalową. Jeżeli chodzi o sam wydech, pracę silnika, dla mnie, pewnie dla Was, którzy znacie te pojazdy, żadna nowość. Pracuje równiutko, pracuje moim zdaniem odpowiednio, wystarczająco dla osób niewymagających. Jeżeli ktoś chce zacząć przygodę z jazdą na kładzie, myślę, że jak najbardziej taka pozycja do tego pasuje, ponieważ nie musimy wyrzucać dużych pieniędzy, a możemy sprawdzić, czy mamy czas, aby tym jeździć, czy nam to się spodoba, czy kolokwialnie mówiąc wkręcimy się w ten klimat i wtedy ewentualnie przejść na coś większego. Dodatkowym atutem zmiany kłada na większego jest to, że przy sprzedaży używki, nieważne rocznej, dwu, trzyletniej, naprawdę nie tracimy dużo, więc nie musicie się o to martwić. Nie jest to jak w samochodach, że po roku traci już no, dwadzieścia do trzydziestu procent wartości. Tutaj spokojnie można zacząć od czegoś słabszego i przy zmianie na większy, sprzedając swojego poprzednika, nie będziecie za bardzo na tym stratni, więc nie musicie się obawiać tego. Jeżeli chodzi o to, który wybrać, wszystko zależy od Was. dwadzieścia cztery dziewięćset, czterysta, troszkę mocniejszy silnik dwadzieścia siedem dziewięćset, ta sama wersja ze wspomaganiem dwadzieścia dziewięć dziewięćset. Decyzja należy do Państwa. Mamy tych modeli dostępnych jeszcze dużo. Zapraszam więc serdecznie do zakupu.
Myślę, że nikt z Was nie będzie zawiedziony, kupując ten pojazd, a ten materiał w jakiś sposób rozwiał Wasze wątpliwości odnośnie wyboru, odnośnie może informacji tego, co to za pojazd, czyli GOES Terrox pod marką C F Moto, która tą firmę GOES wykupiła i promuje teraz te kłady jako C F GOES. Myślę, że też w przyszłości powiększą swoją linię produktów. Na ten moment są to te trzy produkty. Zbierają pozytywne opinie. Sprzedaliśmy już ich kilka sztuk. Klienci są zadowoleni, nie mamy tutaj żadnych zastrzeżeń na ten moment. Także zapraszam serdecznie. Jeżeli spodobał Wam się materiał, oczywiście dajcie subskrypcję, polubcie kanał i zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnych filmów, y, które dodajemy. Zapraszam Was na naszą stronę salon dwa kółka kropka p l. Informacje również pod telefonem siedemset trzydzieści osiem osiem zero zero siedemdziesiąt lub mailowo możecie kontaktować się bezpośrednio ze mną. Kontakt małpa salon dwa kolka kropka p l. Na ten moment dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że podobał się ten materiał i do zobaczenia w następnych. Miłego dnia.